Eluszka. Znów ja. Kolejna kolejka. Dobra, ostatnio graliśmy bogiem Ra. Teraz zagramy kimś innym. Zobaczymy, kto tam nam się udostępni. Mm, kto nam się trafi, kogo nam nie zabiorą. Mm. Kratos. Żebym ja się coś znał na tych bogach. Jesus. Mm, dobra, mamy jakieś dwadzieścia dziewięć punkcików i zobaczymy za jakiś czas, ile trzeba wydać, żeby to... Ile trzeba zebrać tego, żeby sobie kupić jakiegoś czempiona. Jakiegoś boga. A tymczasem jesteśmy w trakcie długiej kolejki. Hm, fajna skórka. Ten, ten jak Pumba wygląda. Nie, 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 nie. Nie. Akceptujemy. Proszę bardzo. Bierzemy Kali. Okej. Mirror, mirror i mirror i mirror i mirror. Same mirrory. Wszyscy grają darmowymi postaciami, więc wszystko zależy od tego, jak się druga postać mm, nafiduje. Jak, jak sobie, jak to rozegra. No, zagram pierwszy raz Kali, no zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. A może pójdziemy nią do dżungli. Dziś ostatnio widziałem film z dżunglą. Co my tu mamy? Ability. Box.
Recommended. Dobra. Okej. A skill jakie ona ma? Mm. Physical power, tak. Damage, damage, damage. Jak to ma cooldown? piętnaście sekund. Wszystko bardzo długi cooldown ma. A spróbujemy z tym. Nie wiem w zasadzie, co to robi. Coś tam pisało chyba, że coś na zasadzie healu, tak? Mm. Jungle. Nawet nie wiem, gdzie są te buffy. Nie, chyba trzeba najpierw iść tam. Minions have spawned. Okej. No super. O, w poprzedniej grze też był R S Blood. I co z tego wyszło? Nic. Tam jest coś na damage, ale to zaraz sobie pójdziemy tutaj niedaleko. W ten damage zainwestujemy. Coś nam to cienko idzie i boję się, że chyba padnę. No, chyba, chyba cienko. Chyba bardzo cienko. Chociaż nie, to jest jakiś dobry lifesteal, w sumie jakiś dobry regen mamy. Powinno być git. Okej, no musieliśmy to przyspieszyć trochę, ale nic, nic. F jeden. Będziemy się tu, już się chyba ujawniliśmy nawet.
No troszeczkę ich przestraszyliśmy.
An ally has been slain.
Trudno.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Tu chyba jest jakiś buff na, na armor. Tak, tak widzę przynajmniej. Nie mamy już niestety potka, więc będziemy musieli jakoś wyżyć. Yy, ale idzie nieźle, idzie nieźle. Nie mam jeszcze killa, ale to nie jest najważniejsze na tym etapie gry. No nie mamy już H P regen. Trudno. Yy, gankujemy? No chyba się nam uda coś zrobić wreszcie. Skończył się nam mana buff.
An ally has been slain.
A co tam?
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Dobra, zmykamy. Zmykamy do dżungli. Mhm. Kill steal noob przez zwykłe. Okej. Czy my tu coś działamy na tym bocie? Przepraszam, na prawej linii. W zasadzie widzę, że wszyscy tam na full H P biegają. Cyk. Oj, chyba mnie zabiją. No, zabili mnie. Przedobrzyłem. Ale dzięki mnie kogoś tam zabili. Eee, co robią te skille Blood, tak? Mhm.
Been slain.
Dobrze, rekomendowane.
An enemy has been slain. Your right tower is under attack.
Okej. Wracamy do dżungli.
An enemy has been slain.
Jak tam statystyki ogólne? jeden jeden, pięć jeden. Mmm, nieźle. A u nich? U nich słabiej. No ten mecz, ten mecz możemy wygrać. Właśnie przez to, że początek przeciwnicy mają słaby. No ale nie można się od razu sugerować czymś takim.
An ally has been slain.
No właśnie.
An enemy has been slain.
Mhm. Fajnie pokazuje, ile będzie trwał ten buff. Ile mamy czasu na jakoś, jakieś wykorzystanie tego, tej umiejętności. Przepraszam, tego, nie tej umiejętności, tylko na wykorzystanie,
An enemy has been slain.
na wykorzystanie tego buffa. No i to troszeczkę pomaga. Można coś rozplanować mniej więcej. Okej.
An enemy has been slain.
Mana buff. Attack damage buff. Tam jest attack damage bodajże. O tak, no mieczyk, mieczyk, więc mieczyk, więc ja to rozumiem jako jakiś bonus do, do damage'a, do ataku, tak. Musimy się z nim szybciutko uporać.
An enemy has been slain.
Kończy nam się buff na życie, ale nic to. No. To nie było takie trudne.
You have slain an enemy.
Dokładnie.
Skończył się buff na H P, ale to zaraz go odnowimy. Podoba mi się, podoba mi się ta gierka. Dobry lifesteal ma z tej swojej umiejętności.
An enemy has been slain.
Cóż to? Sprowadził nam jakieś nieszczęście. Ale dobra, przy okazji jakaś farma. Eee, mamy tutaj od razu buff na damage, ale... Cóż to, coś tu się dzieje. Weźmiemy sobie ten buff, bo mi się kończy. Nie chcę, żebym się w trakcie walki...
An enemy has been slain.
Co jest, co jest, co jest? Jakieś pingi? Nie, dobra. Olewamy na razie. Muszę sobie odnowić ten buff. Oj, nie trafiłem. No mój błąd. Muszę sobie jeszcze to wyczuć mniej więcej. O, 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 idą do nas, idą do nas.
Your middle tower is under attack.
Okej.
Your team has destroyed a left An ally has been slain. You have slain an enemy. Your middle tower is under attack.
Okay. Gonią nas. Te skórczki z pomarańcza.
An enemy has been slain. Your middle tower has been destroyed.
Okej, może Wukong sobie z nią da radę. A jak nie? O, znowu nie sięgnąłem, no Boże. Ale jestem słaby. Bez tej many bardzo ciężko. Trzeba szybko zorganizować sobie ten mana buff. Ale teraz z movement speedem będzie łatwiej. Idziemy tędy. Legendary, co to jest? Jakaś legenda, ale i tak nie damy sobie z tym rady na razie.
Your team has destroyed a middle enemy tower.
Chyba nas zjadą. No nie, jeszcze.
No, spieprzamy stąd, nas tu zajadą. Nas tu zjedzą. W takim stanie, w jakim jestem. A! No właśnie, zaczyna się robić nieciekawie. Zaczynają mi tu biegać już po dżungli.
Has been slain.
Nie Magic Lifesteal, dobra, tu jest Lifesteal Power, tak. Soul Eater. Dobrze. E, no cóż, wracamy. Jak tam trzy dwa. Hmm. No dobra. Nie jest tak źle. Ogólne statystyki drużyny. Nie wiem, gdzie są. Zaraz to jakoś wyczaimy. Nie mam pojęcia. dwadzieścia do sześciu bodajże. No tak, tak. dwadzieścia do sześciu, teraz widzę. Zaczynam jakiś damage robić konkretniejszy. Idziemy po manę. Zwiększymy sobie oczywiście nasze ulti. I myślę, że... No dobra, niech to tak będzie. Jeszcze dokładnie nie znam tych strategii, jak to tam trzeba rozdawać. Ale myślę, że to na dniach wyjdzie samo. Kurde, zaczyna... Fajna zręcznościówka z tego jest. <laughs> Naprawdę, podoba mi się.
You have slain an enemy.
Trzeba się nieźle, nieźle namachać, żeby tutaj coś ponapieprzać konkretnie. I to jest bardzo, bardzo interesujące. Mnie się to bardzo podoba.
Your team has destroyed the right enemy.
O to chodzi.
Your right tower is under attack.
Oj, to już to, to chyba będzie jedna z moich ulubionych gier. O, idziemy na bota, bo tam coś się dzieje konkretnego. Zwiększymy sobie damage.
Your right tower has been destroyed.
No trudno. Yy, trudno, że, że została zniszczona, ale może coś podłapiemy, jakiegoś killa. Za trzydzieści sekund dopiero mam multi, nic to. Yy, wbijamy, wbijamy. Dawać go, dawać go, pięknie. Dobrze. Dobrze, dobrze. Nie, te, teraz jest bardzo dobra drużyna, ja już to widzę. O, tutaj nasz, nasz przewodzi w naszej drużynie właśnie.
Coś jakby Ashka, Artemis dziesięć jeden, bardzo dużo. Co jest? Czy ktoś nas tu podłapał? Tak, podłapała nam, no. Ng. Oh my buff. Co za kretyni. Co jest, co jest, co jest? Lol, nie wiem, co tu się dzieje. <laughs> Zdziwiłem się troszeczkę. Mida nam tam puszują bardzo. Eee, no nic, zaraz wrócimy na mida.
Your middle tower is under attack.
Dobra.
Your team has destroyed a right enemy tower.
Eee... Ich turet widzę, że jest w opłakanym stanie. Może uda mi się coś z nim zrobić.
Your left tower is under attack.
Dokładnie.
An enemy has been slain.
Bardzo nas ściachał ten turet.
Your team has destroyed a middle enemy tower.
Ale nic to, nie poddajemy się. Kali gdzieś tam tu zniknęła chyba. Tak, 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 to jest ona, ale ona mnie teraz zabije. Jako że jest jeden na jeden. A ja mam takie dość marne.
An enemy has been slain. Your middle tower is under attack.
No, tam zabijają. Miażdżą wręcz przeciwnika.
An enemy has been slain. Your middle tower is under attack.
O, zajdziemy Ra od tyłu. Bo on ucieka pod swoją wieżę. I my go ściśniemy właśnie w ten sposób. Easy!
You have slain an enemy.
Jak to mawiam. Dobrze, przyda nam się mana. pięć dwa, mniej więcej zaczynam czuć siłę tej postaci. No dobra, jakoś, jakoś to poszło. <clears throat> Hm. No, także mam nadzieję, że wam się podobało.
An ally has left the game.
Mnie bardzo spodobała się ta postać. Nie tylko ze względów wizualnych, ale i ze względów ogólnych, siłowych. Jest bardzo mocna. No to do następnego.